Co jeśli chwila, w której tańczyłeś ze śmiercią, mogłaby zdefiniować całe twoje istnienie? W tragicznej chwili, która na zawsze zmieniła jej życie, Sarah, 36-letnia matka samotnie wychowująca dzieci, znalazła się w środku katastrofalnego wypadku samochodowego. Gdy chaos otaczającego ją świata zaczął znikać w czerni, wkroczyła w niezwykłą podróż, która przekracza granice samego życia. W tej wstrzymanej chwili między życiem a wielką niewiadomą, Sarah napotkała głębokie prawdy, które zmieniły jej całkowitą perspektywę. W ciszy tej ciemności spotkała transformującą revelation, przedsmak istoty istnienia, która ostatecznie ukształtowała jej zrozumienie samej siebie i zbiorowej drogi ludzkości. Gdy podróżowała przez ten niewidzialny świat, stała się świadoma ciężkich prawd, które przekraczały osobiste granice. Prawd, które ostatecznie doprowadziły do poważnego ostrzeżenia dla samej ludzkości. Przygotuj się, aby odkryć zmieniające życie spostrzeżenia, które ze sobą przyniosła, nawołując nas do refleksji nad naszymi wyborami i kierunkiem, w którym zmierzamy. Chaotyczny rytm jej życia często powodował, że czuła się przytłoczona. Każdy poranek przypominał wyścig z czasem, balansowanie wymagającą pracą, jednocześnie starając się być obecna dla swoich dzieci. Nieskończone terminy i oczekiwania pochłaniały ją, a ona często gapiła się bezmyślnie na swój laptop, będąc mentalnie daleko od radości i ciepła swojej rodziny. Rosły rozdzielenie, a ona dryfowała coraz bardziej w świecie, w którym praca definiowała jej wartość. Przytłoczona życiem Sarah zaczęła kwestionować swoje prawdziwe powołanie. Chwile zwątpienia były jej stałymi towarzyszami. Jej kariera nie była tylko pracą. Stała się wszechobecną siłą wymagającą długich godzin i mentalnej energii, wyczerpując ją jak ciężar przygniatający jej klatkę piersiową. W zmaganiach z spotkaniami i prezentacjami dręczący głos poddawał w wątpliwość, czy jest wystarczająco dobra. Jako matka, czy zapewniała miłość i uwagę, jakiej potrzebowały jej dzieci, goniąc jednocześnie za awansami i wyróżnieniami. To była walka, szarpanina między ambicjami zawodowymi a głęboką miłością do rodziny. Poświęcenia piętrzyły się na niej jak gruz po burzy. Każdy awans kosztował ją, a ona często zastanawiała się, czy to cena warta zapłacenia. Wyobrażała sobie twarze swoich dzieci, jasne, niewinne, ale przesiąknięte konfuzją, gdy mijała je z opuszczoną głową, skupiona na swoim następnym celu. Ten wewnętrzny konflikt zanurzał jej myśli w ciemności i działał jako katalizator tego, co miało nadejść.
W tych niekończących się godzinach w biurze oderwanie od dzieci pogłębiało się. Próbowały dzielić się z nią swoimi dniami, ich głosy tonęły w rozpraszaniu jej umysłu. Ich słowa odbijały się w ogromnym, pustym pomieszczeniu, gdy zdała sobie sprawę, że nie jest obecna w ich życiu tak, jak powinna. Fizycznie obecna, ale emocjonalnie zagubiona, została schwytana w wir stresu związanego z pracą. Gdy pokonywała codzienne trudności, nieodparta myśl dręczyła ją, coś było nie tak. Zastanawiała się, co musiałaby zrobić, aby na nowo połączyć się z dziećmi i czy byłoby możliwe zrównoważenie swoich ambicji z meaningful mothering. Te pytania nawiedzały ją, wirując w jej umyśle, gdy przebrnęła przez długie dni napędzane kawą i deadline'ami. W dążeniu do kariery wielu ryzykuje utratę tych, których kochają. Sarah głęboko odczuwała tę prawdę. Było to widoczne w jej napiętych relacjach i rosnącej odległości od rodziny. Uświadomienie sobie, że umykały jej chwile z dziećmi, ulotne chwile, które nigdy nie wrócą, stało się ciężkim brzemieniem. Gdy emocje narastały w jej wnętrzu, cicha desperacja wzrastała, nawołując ją do ponownego przemyślenia swoich wyborów. I wtedy to się stało. Wszystko zmieniło się w mgnieniu oka. Jej życie, z wszystkimi swoimi zmaganiami i wątpliwościami, rozpadło się w sposób, którego nigdy nie przewidywała. W tym fatalnym dniu wszystko zmieniło się w jednej chwili. Piski hamulców przeniknęły powietrze, a jej umysł krążył w mgle zagubienia. Oślepiające światła reflektorów pojawiły się w jej polu widzenia. To było ostatnie, co zobaczyła, zanim zapadła w ciemność. Chwilę później chaos wokół niej zniknął, ustępując miejsca przytłaczającej ciszy, która wydawała się niemal utulająca. Czuła, jakby jej ciało unosiło się, dryfując z dala od wypadku, odtwarzając się z samej istoty jej istnienia. W tym surrealistycznym momencie doświadczyła niezwykłego oderwania nie tylko od samego wypadku, ale także od zawirowania jej życia. Stres związany z terminami, nieustanny wspinaczka po szczeblach kariery i niekończące się zmagania z brakiem pewności siebie wyparowały, gdy dryfowała jeszcze dalej. Hałas zniknął w otchłani, zabierając ze sobą ciężary, które tak mocno obciążały jej duszę. Była otulona eteryczną przestrzenią, w której spokój owijał ją jak ciepły koc w zimną noc. Gdy coraz głębiej zanurzała się w ten świat, strach, który wcześniej ściskał jej serce, rozproszył się, zostawiając jedynie głęboki spokój, jakiego nigdy wcześniej nie zaznała. To było zaskakujące poddanie się. Akceptacja, że to nie koniec, a raczej dziwny i piękny początek. W tej ciszy odkryła wolność, by puścić.
Wszystkie jej zmartwienia, nieustanna pogoń za uznaniem i pragnienie sensu, nic z tego już nie miało znaczenia. Jakby wszechświat zapraszał ją do po prostu bycia, istniejąc bez osądu czy oczekiwań. Ten zawieszony stan wydawał się stanem samego czasu. Dryfowała pomiędzy rzeczywistościami, świat, który zbudowała, rozmywał się w mglistym śnie. Fala ciepła przeszła przez nią, utwierdzając ją w jej wartości. Uznanie jej prawa do istnienia nie tylko jako dyrektora firmy, matki czy przyjaciółki, ale jako duszy pragnącej połączenia. Po latach zmagań, wspinając się po drabinie, chwytając ulotne chwile radości wśród presji, wszystko zostało odebrane, a ona czuła się niezaprzeczalnie związana z czymś większym niż ona sama. Ale co czekało ją w tej spokojnej przestrzeni? Wewnętrzne poczucie pilności poruszyło ją, jakby stała na krawędzi głębokiego objawienia. Czuła przekaz, wezwanie, które szeptało w ciszy. Mimo spokoju to doświadczenie zdawało się mieć na celu zmianę jej zrozumienia życia, śmierci i wszystkiego pomiędzy. Gdy przebywała w tej przestrzeni, wizje zaczęły błyszczeć przed jej oczami, każda bardziej żywa i przekonująca od poprzedniej. Kolorowe obrazy wirujące wokół niej, jak jesienne liście chwytane w delikatnym wietrze, choć coś ponurego i ciężkiego krążyło pod ich pięknem. Pierwsza wizja uderzyła jak błyskawica, żywy obraz ziemi rzucony na ogromną ciemność, rażąco kontrastujący z spokojną energią otaczającą jej ducha. Symbole rozpaczy i zniszczenia wyłoniły się na pierwszy plan, palące się lasy, oceany duszone plastikiem, tętniące życiem miasta pogrążone w kurzu upadku. Czuła, jakby była świadkiem trajektorii społeczeństwa ku upadkowi, rozkładu, który wydawał się zarówno nieunikniony, jak i przerażający, jeśli obecne trendy będą się utrzymywać. Piękno tej przestrzeni kontrastowało z mrocznymi scenami rozgrywającymi się przed nią, pociągając za serce. Czuła się jak świadek świata na krawędzi samozniszczenia, a pilność jej misji krystalizowała się wokół niej. Eteryczne, lecz natarczywe głosy echoły w jej umyśle, ostrzegając ją przed zniszczeniem środowiska i moralnym upadkiem. Wzrost technologii stał się kuszącą, rozpraszającą uwagę, coraz bardziej przyćmiewając ludzkie połączenia z każdym zerwanym więzią i aktem lekceważenia drugiego człowieka. Te głosy nie były jedynie ostrzeżeniami, były jaskrawym wezwaniem, namawiając ją do uważności. To, co zobaczyła następnie, nawiedzi ludzkość, ale także zawierało klucz do zbawienia. Mogła dostrzec potencjalne przyszłości rozwijające się, wątki losu rozdzielające się jak gałęzie na ogromnym drzewie. To nie były tylko obrazy, manifestowały wybór, ukazując, jak zbiorowe działania mogły zgiąć łuk przeznaczenia. Nawet w ciemności błysk możliwości świecił jasno. Wysiłki, by uzdrowić ziemię, wspólnoty jednoczące się w wspólnym celu, technologia wykorzystywana do łączenia, a nie izolowania.
To było głębokie przypomnienie, że w naszym zasięgu leży zdolność do zmiany tych narracji, przepisując przyszłości poprzez wybory, które podejmujemy dzisiaj. Ale działanie było konieczne. Bierność wisi ciężko w powietrzu. Czuła się, jakby dusiła ją mgła obojętności, obciążona własnymi wyborami. Każdego dnia przechodziła obok możliwości tworzenia znaczącej zmiany, stawiając ambicje na pierwszym miejscu, lekceważąc większy kontekst życia wokół niej. Trwanie w tej świadomości nie mogło być dłużej opcją. Była częścią równania. Jakie konkretne ostrzeżenia odbijały się w eterze? Pytania krążyły w niej, gdy desperacko szukała jasności w chaosie swoich objawień. Uchwycenie tych wiadomości było kluczowe, nie tylko dla jej duchowej drogi, ale dla wspólnej przyszłości ludzkości. Każda wgląd przekształcała się w migoczącą iskierkę, zapalając nieodwracalną odpowiedzialność za dzielenie się tą głęboką wiedzą. Czuła się popchnięta do przodu, niepewna swojego pełnego powołania, ale wiedząc, że wiąże się z odpowiedzialnością znacznie większą niż kiedykolwiek sobie wyobrażała. Wizje, które napotkałam, były więcej niż abstraktnymi ostrzeżeniami. Były żywymi pokazami konsekwencji, które na nas czekały, jeśli ludzkość kontynuowałaby swoją dotychczasową ścieżkę. Mogłam zobaczyć kryzysy rozwijające się, pożary dziesiątkujące ogromne lasy, miasta zalane przybywającymi wodami i wspólnoty rozdzielone przez konflikty wynikające ze strachu i niedoboru. To nie były jedynie wytwory mojej wyobraźni, ale bezpośrednie odbicia wyborów podejmowanych przez ludzi takich jak ty i ja. Każda wizja uderzała głęboko w moje serce, przypominając mi, że ignorowanie tych znaków oznaczałoby skazanie przyszłych pokoleń na życie w chaosie. W tej surowej chwili refleksja nad moim własnym życiem. Prawda uderzyła mnie jak zimna fala. Ja także byłam częścią tego cyklu. Wyścig szczurów, w którym uczestniczyłam, nieustanne dążenie do statusu, bogactwa i władzy, przytłumiło moje poczucie odpowiedzialności. Moje ambicje zaślepiły mnie na cierpienie wokół mnie. Zrozumiałam, że przez moją bierność przyczyniłam się do bałaganu, który teraz obserwuję. Zaniedbywanie relacji, pogoń za zyskiem kosztem empatii i indulging w egoistycznych pragnieniach odegrały rolę w tej rozwijającej się katastrofie. Nie byłam niewinnym świadkiem, byłam współwinna. To nie było tylko moje przebudzenie, to było przebudzenie ludzkości. Jeśli będziemy nadal chować głowy w piasek i wciąż priorytetować natychmiastową gratyfikację nad długoterminowym dobrem, reperkusje będą niczym więcej niż katastrofalne. Wyobrażałam sobie społeczne zamieszanie, ludzi wściekłych i podzielonych, chwytających się zasobów w coraz mniej gościnnym świecie. Zbliżała się katastrofa ekologiczna, surowe przypomnienie o kruchości natury i naszej roli w tym. Krajobraz naszej przyszłości malowany był odcieniami dewastacji, jednak odczuwałam w sobie iskierkę nadziei.
Nadal mogliśmy odejść od tego losu, jeśli wystarczająca liczba z nas dostrzegłaby moc, jaką posiadają nasze codzienne wybory. Gdy zmagałam się z pytaniem, jaką przyszłość kształtujemy naszymi codziennymi działaniami, echem odbijało się w mnie, jak nawiedzająca melodia, wezwanie do działania dla mojego ducha. W tym stanie pomiędzy życiem a śmiercią nauczyłam się, że każdy akt dobroci i każdy świadomy wybór były okazją do przekształcenia naszej wspólnej rzeczywistości. Stoimy na rozdrożu. To teraz od nas zależy, którą drogę wybierzemy. Siła do zmiany zawsze należała do mas, ale w naszym komforcie i rozproszeniu zapomnieliśmy o naszej mocy. Przewidywane konsekwencje ciężko spoczywały na mojej duszy, lecz w tej świadomości zakwitła możliwość przeobrażenia. Pytanie o drastyczne zmiany, które czekają nas, jeśli zignorujemy te wezwania do zmiany, unosi się jak szept, szturchając sumienie każdego żyjącego bytu. Pilne przypomnienie, że rzeczywiście możemy zmienić nasz kurs, zanim będzie za późno. Razem mamy niezwykłą szansę, by przepisać scenariusz naszej rzeczywistości, ale musimy działać szybko. Wśród chaosu odkryłem ścieżkę do odkupienia. Gdy unosiłem się w tym otchłani między życiem a śmiercią, ciężar wiadomości, jakie otrzymałem, był równy jedynie migotaniu nadziei, które się pojawiało. Chociaż ostrzeżenia o naszym zbiorowym losie były przygnębiające, to również oświetlały możliwości zmiany. Tam, w tej głębokiej ciszy, uświadomiłem sobie, że moc, by dokonać różnicy, leży w nas. Świadomość naszej wspólnej ludzkiej natury rozbrzmiewała w moim sercu, ukazując, że proste, lecz głębokie zmiany mogą zdefiniować nasze istnienie. Współczucie przekształciło się z jedynie cnoty w naszego największego sprzymierzeńca, inspirując każdą interakcję do budowania więzi i leczenia podziałów, które łamią nasze społeczności. Gdy zastanawiałem się nad tym, poczułem potrzebę, by zachęcać innych do łączenia się zamiast izolacji. Ożywienie naszych sąsiedztw zaczyna się od uznania zmagań innych, pielęgnowania poczucia przynależności oraz przywracania więzi, które nas definiują. Zrównoważony rozwój pojawił się nie tylko jako kwestia ekologiczna, ale jako moralny imperatyw. Pilność mojego doświadczenia przypomniała mi, że nasze dzisiejsze wybory kształtują świat jutra. Nie możemy dłużej traktować naszej planety jako jednorazowej. Marzenia o kwitnącej ziemi, pełnej tętniącego życiem i głębokiego szacunku dla natury, wzrosły jak feniks z popiołów zniszczenia. Te uświadomienia otworzyły mi oczy na współzależność każdej duszy i żyjącej istoty na tej planecie. Ponownie obudzony w moim ciele fizycznym, w moich żyłach przepływała pilność. Wiadomość, którą mi powierzono, była zbyt głęboka, by ją zatrzymać dla siebie.
Musimy refleksyjnie podchodzić do naszych wyborów życiowych i rozważać, jak każda decyzja przyczynia się do tkaniny naszej zbiorowej przyszłości. Każdym aktem życzliwości i każdym świadomym wyborem mamy moc, by stworzyć inną rzeczywistość, jedną zakotwiczona w miłości, empatii i świadomości. Więc błagam was, dołączcie do mnie na tym kluczowym rozdrożu. To może być tylko początek naszego przebudzenia, w którym niesiemy potencjał, by zmienić trajektorię ludzkości. Każdy z nas ma kawałek układanki, istotną rolę w narracji naszych społeczności i świata. Świat potrzebuje twojego głosu teraz bardziej niż kiedykolwiek. Zatrzymaj się na moment, aby przemyśleć swoje zaangażowanie w zmianę. Uznaj, jak ważne jest to, co robisz. Nie tylko dla swojego życia, ale dla nas wszystkich. Zachęcam cię, abyś skomentował poniżej, dzieląc się tymi działaniami, które jesteś gotów podjąć, gdy zjednoczymy się w tej ważnej misji. Dziękuję ci, że jesteś częścią tej podróży ze mną. Przejdźmy razem w światło możliwości, pielęgnując transformację na każdym kroku. Razem możemy stworzyć jaśniejsze jutro. Bądźcie czujni, ponieważ w następnym filmie zagłębimy się w to, jak wspólnie możemy pielęgnować tę transformację. Twoja podróż zaczyna się tutaj, a zaczyna się teraz.